Sie.
Pa, pa.
Dokładnie. To już second odcinek of Heroes and Generals, czyli najlepszej giereczki na P C. A jak ktoś się nie zgadza, to go...
A Fortnite?
A... Zamknij mordę, kurwa. <laughs> Ty, jak ja mam w ogóle trzech żołnierzy kupionych niemieckich. Skąd ja mam trzeciego? Ale ja, ja mam trzeciego żołnierza. Dostałem go chyba. To jak dobrze by poszło, to jednego bym zrobił snajpera, drugiego bym sobie zrobił kiedyś takiego, żeby miał pistolet maszynowy, a trzeciego bym zrobił sobie tego znowu spadochroniarza z pistoletem, który by przyczepiał miny do czołgów i je detonował. Co nam tak długo searchinguje tego mecza, no?
W ogóle tak, ile zatrzymałeś pięć fragów? Zrobiłeś więcej fragów niż przez kilka meczy w Fortnite teraz.
Jakoś tak. No. A ja tak zabiłem mało ludzi, bo jakby głównie to przechwytywaliśmy te punkty, tam nic nie robiliśmy za bardzo. Ale mi jaku spada. Kurde, muszę ten filmik wyrenderować. O, zajebiście. Ten filmik jak wyrenderuję z tego Fortnite'a. Szkoda tylko, że on pół godziny trwa, a graliśmy prawie dwie i tyle jakby akcji dało się z niego wy wycisnąć.
No.
Powinienem był go podzielić na jakieś dwie części, ale nie chce mi się. O kurde, my bronimy, będziemy się odbijać punkty, to będzie ciężkie. Czekaj. Od razu master volume na mega low. Yy, na czym się zrespiłeś? Zrespiłeś się na czymś?
Nie.
Dawaj na B cztery. Się respimy. A nie, nie możemy na B cztery, musimy w mieście. To weź na Churchu. Church zero dwa.
Na kościół zero dwa.
Tak, kościół zero dwa. Dobra, chodź tu do mnie, bo ja mam Kubelwagena. Znowu trochę taktycznej giereczki. Wiesz, co jest najlepsze? Ja, ja pamiętam, jak grałem w to Heroes, Heroes and Generals. A w ogóle widzisz, że mam innego koloru hełm niż ty?
No.
Mam taki zielony, fajny. Kupiłem sobie ostatnio.
A no.
No. A, no i nie dokończyłem. Eee, a nie wiem, a, jak wcześniej grałem, to grałem na najniższych ustawieniach graficznych.
No.
I wiesz, i to było takie niestabilne sześćdziesiąt F P S-ów. A teraz nagrywam w najwyższej jakości, jaką się da po prostu. Ustawić na O B S-ie. I jeszcze w grze mam sto dwadzieścia F P S-ów. Prawie.
Hmm.
I mam skoki o trzy F P S-y. Jezu, jaki on jest beznadziejnie skrętny. No kurwa ty jebana. Moglibyśmy jechać. Musimy to przejąć.
Jazda.
Czy spacja to jest handbrake? Nie. A w ogóle widzisz, że tutaj koło te, masz taki znaczek samochodu na środku? Na, na dole?
No, no,
To obok masz takie nad, czerwone lekko koło, co nie? Przeciwnik tu jest.
no.
Przeciwnik tu jest.
Gdzie?
Przed nami. Ej, zajebał mnie jednym strzałem.
Co?
No.
Nie wiem, ja go zabiłem.
Mogę się zrespić na tobie? Nie. Dobra, podejdę już. Z... O Jezus, zrespiłem Kubelwagena.
Podniosłem twoją snajperkę, to się, to się liczy.
No już chuj, utopię tego Kubelwagena. Nie mać to. Podchodzisz tam tego punkta, ja go wezmę z drugiej strony.
Zabiłem!
W ogóle ja mam wrażenie, że tutaj w tej grze o wiele bardziej, yy, o wiele jakby, jak powiedzieć, yy, bardzo są, bardzo są potrzebne różne jednostki, w sensie wiesz, oddziały szturmowe z pistoletami, żeby szturmować punkty. Snajperzy, żeby na przykład eliminować dowódców czołgu, tak jak teraz prawie to zrobiłem.
No, to jest czołg. Na B cztery.
O kurwa, u mnie też jest czołg tutaj z bokowca. O nie, widział mnie. Nie chciał mnie zajebać.
No tam na pewno nie.
Czy dam radę tędy przepłynąć, żeby mnie nie zabił? Ty, nie ogarnął chyba gościu. Podejdę go, może się wychyli z tego czołgu. No wychylił łeb. O kurwa, ale nie trafiam, jak on jedzie, schował się, dobra jebać. <gasps> Odwrócił się.
Wyszedł z niego.
Wyszedł z niego u mnie?
Zabiłem.
Ale, ale nie, bo ja jestem przy innym czołgu.
Zabiłem drugiego.
Wychyl ten łeb, to cię rozpierdolę, gościu. O kurwa, tu drugi przyjechał. Kurwa, zajebał mnie, no. Przejąłeś to B, że mógł się tam zrespić na nim?
No, tam ktoś przyjmuje, bo ja musiałem odejść.
Dobra, czy wy je przyjmujecie? Dobra, to się zaraz tutaj zrespię.
Gdzie twoja snajperka? Ona była fajna.
Ej, nie mogę się zrespić na nim.
Czołg jest obok mnie. Jestem dosłownie obok czołgu.
Mogę się... Mogę się zrespić tak mega daleko. Albo brońcie jeszcze tego punktu. Już go mamy, bo my i tak czasowo możemy wygrać ten meczyk.
Mm, zgubiłem twoją snajperkę.
Już padłem dwa razy w tym meczu, nie mam jakoś farta, więc może i padnę kolejny raz. Sobie ją weźmiesz. O, dobrze, nasz czołg pierwszy jedzie. Straciliśmy punkt, atakujcie tam.
Co?
No B cztery straciliśmy.
Umarłem. Gdzie jesteś?
Tutaj przy ruinach mostu.
Nie mogę się tyle zrespić, nie?
To jest trochę głupie, że nie można się na teammate'ach respić. To próbuję przetrwać, stoję w krzakach, bo tam są czołgi wszędzie. <coughs> Bo ogólnie my nie gramy żadnej potyczki, tylko to są takie jakby składowe bitwy do całej wojny na mapie. I tu będzie, tu będzie strasznie dużo bitew pa- pancernych, no i sam widzisz, że jest też mnóstwo lotników.
Mm.
Więc to jest, to jest naprawdę ciężko.
No. Mam mało H P.
O kurwa, czołg! Ej, bo dużo ludzi wbiega, to ty jesteś? Nie, to jakiś inny teammate. O kurwa mać, no! Jakie low! Ale zjebałem, w sensie... Jest strasznie ciężko snajperem na blisko grać. Czemu tego B cztery nie możemy przejąć? To jest ostatnia, to jest ostatnia linia, którą musimy przejąć. Gdzie jesteś? Na tym...
No w tym domku gdzie cię zabili.
A. Przejmijcie go, ja chcę się tu zrespić.
A nie.
Czy już mogę się zrespić w jakimś normalnym miejscu? Nie.
Co to jest?
Muszę się zrespić tu.
To ja podniosę.
Dobra, zrespię się może ciężarówką. To od razu...
O, mam tę snajperkę znowu.
No bo ja tam zginąłem.
O, w idealnym momencie wyskoczyłem.
Bo teraz to mi jakoś nie idzie tutaj zabijanie. Nie dojeżdżają z pistolami, dobra. Podjadę wam tam ciężarówką, to będziecie mogli się respić na tym punkcie. Że jego czołg jej nie rozwali. A już coś do mnie napierdala, powiem wam. No jeszcze jebnąłem w jakiś... Ten most tutaj co jest, on jest tak słaby, bo tu jest tak ciasno, bo tu stoją jakieś gówna. Nie stój tu tym kubelwagenem! No i kurwa karambol zrobił, wjebałem mu się w dupę na światło. Miał zielone chuj te bany. Dobra, robię wam, robię wam respa niedaleko punktu.
Tam zielony. O no, to widzisz. Jezus, czołg. Nie szanuję.
O kurwa, tu jest czołg.
Zabił mnie, bo się musiałem... Jest na wodzie, na środku, na wysepce, na plecach nam z tego za domkiem.
Czekaj, bo tu był czołg, no. O, uszkodziłem go. Dawaj mi tego Panzerfausta, to go rozwalę do końca.
No się na wojnie możemy respić.
Ale czołg mamy na plecach? Na wysepce?
Nie, jakiegoś zwykłego ludka.
Ja spróbuję go ogarnąć, gdzie on jest. Atakować B trzy. Ej kurwa, ktoś zrobił nam dojazd tutaj. Mamy towarzystwo na tym naszym punkcie B cztery.
U. Biłem.
Strzelił do mnie z R P G pod nogą. Strzelił, kurde.
No zabił mnie, co?
Dzban. Kolejny tu jest?
A już nie mogę się na samochodzie zrespić.
O Jezu, czołg mnie rozjebał gdzieś z kosmosu. Yy, działa nam o, działa nam ta ciężarówka tutaj.
Ale jesteś, musisz miejsce bliżej.
No wiem, że jest, ale tutaj jeszcze są ludzie na tym.
Oczywiście.
Tu widziałem Amerykana jakiegoś. U.
Ja mam dziesięć fragów już.
Kurwa, no snajper mnie zdjął. Na dachu siedział? Nie wiedziałem, że... Dobra, ale wiem, że tam jest, to go zdejmę zaraz. Od razu wysiadam. Celuję się w ten dach. Biegał tam lam. Chyba. Strasznie ciemna tam... Co? Jakim cudem? A w ogóle brightness chcę mieć większy. No. Kurwa. Drugi raz ten sam snajper mnie zdjął, ale... A tu jest ham. Dobra, zdjąłem. No jakby punkt ten mamy czysty, trzeba iść tam. Ale to ja pojadę swoją ciężarówką. No ładnie to B trzy przejmujemy. To jest ostatnia linia i mamy zdymić tą gierę. No. Jadę jakąś dróżką przez ten las. Są tu jakieś czołgi? O, ładuj się do ciężarówki tu. Wjeżdżam na bombsite'a. Stoję między takimi szafami. Znaczy szafami, co ja pierdolę, między budynkami. Zabił mnie?
Jest to.
Jakby skąd? W sensie... Dobra, podjadę Kubelwagenem. Czy ty umarłeś?
Ja umarłem, ale już wstałem.
No to ja respię się koło ciebie Kubelwagenem, to wsiadaj i jedziemy na kolejny punkt.
Jak ty niewidzialny jesteś.
No ładuj. Dobra, czekaj, zaraz się zrobię widzialny chyba. No, mogę? O, jestem. Siadaj. Objedziemy ich wszystkich tutaj. O kurwa, tam jest czołg. Ale nie zauważy nas tutaj. Chyba. No bo to gałgan jest jebany.
Tak.
I myk po ulicy już. Dwa razy szybciej. Już tutaj te drogi się tak przydają. No jest tak w terenie wolny, że to jest żart. A to będzie ostatni punkt, który będziemy bronić, ten zameczek tutaj. O, zobacz.
Czołg tam jest.
No. Ej, wychylił łeb. Dobra, nie wiem, czy to miało sens. Liczyłem na to, że jeszcze raz się wychyli, żeby strzelę mu banie. Jazda na ten punkt. Ja zaparkuję tutaj. Może nam nie zniszczą tego Kubelwagena, to będziemy mogli stąd uciec potem.
Przyjmuję, tu nie ma nikogo.
No i gites. Ale zaraz będą. I to będzie ich pewnie grubo zaraz. No już jest ich dwóch.
O kurwa.
To może być grubo. Ja schodzę piętro niżej. To będzie czołg. Na pewno.
Co? Czołg mnie zabił.
Ciekawe, czy zniszczył nam Kubelwagena. Słabo, bo teraz jest dwa na dwa i jeżeli nie zaniszczymy żadnego czołgu, to nie przejmiemy tego punktu. No bombardują nam jeszcze ten domek. Jest ich trzech teraz.
No.
Czterech już. No wejdźcie tutaj, to was rozjebie. To ty się wbiłeś teraz do domku?
Nie.
Leży jeden. Leży drugi, kurwa nie! A, ja pierdolę. Ledwie co go obiłem. Dobry gościu. Ale miał, kozak miał Thompsona, więc się nie dziwię. Dobra. Na butach się już zrespię może. No.
Biegnę za czołgiem. Razem z teammate'em. Przejęliśmy.
Sprintuję rowerem pod górę.
Przejęliśmy to B dwa. No to zaraz ostatni punkt nam został, ale jeszcze go pobrońmy chwilę, bo... Znaczy niech tu team nasz broni, a ja zaraz złapię jakiś rower i jadę z tobą na ostatni punkt. O kurwa, bo to są czołgi, no. Tu jest mocno nieciekawie. Ej, we mnie na bagażnik może. Weź się wróć. O, super.
We mnie na bagażnik.
<laughs> Podjeżdża gablotą. Dawaj, jazda.
Jak to głupio wyglądać.
<laughs> Ta gra jest cudowna przez to. Dobra, dawaj na to B jeden jakoś.
Ale szybko jadę.
Czy ja mam wrażenie, że niszczą ci się koła, jak jedziesz tu? A nie, ogólnie to masz tylnie koło zniszczone. Ej, tu samolot ląduje.
Tu jest czołg!
Tu samolot wylądował. Gdzie ty masz czołg? O chuj! Padnij! Z! Połóż się.
Nie mogę.
Z-em się kładziesz.
No.
I czołgaj się, ciągle ruszaj się. Kurwa, nasz teammate rzucił bombę na mnie.
Hmm.
Chciał zrzucić na czołg. Ale mu coś nie pykło. Dobra, ja biorę Kubelwagena, podskoczę po ciebie. Bo ty żyjesz tam ciągle.
No kurde, schował się, no.
Ja celuję w ciebie.
Nie, nie widzi mnie, ale schował, właśnie jak zacząłem do niego celować, to się schował głowę.
A odjechał, coś robi?
Nie, stoi cały czas obok mnie.
Bo wiesz, ja... Pod...
No i zobaczył mnie.
Ja, mo ja mogę podjechać... A, możesz się zespić na moim Kubelwagenie?
O, no i zabił go teraz akurat, rzucił na niego bombę. Co mogę?
Do Kubelwagena mojego wsiąść.
Już przejęliśmy, nie, nie możemy.
A, i tak wygraliśmy.
Mogę.
I wiesz, ile trwa ten odcinek? siedemnaście minut.
Hmm.
Powiedz papa.
Pa, pa.